Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się uważnie mojemu nowemu nabytkowi, czyli obcinaczkom, które będą służyć mi do wycinania elementów plastikowych z ramek. Nowy nabytek to jest ten po lewej stronie. Ten po prawej stronie to jest nowsza, <laughs> nowsza wersja, znaczy nie, no wersja jest taka sama. Po prostu te zostały użyte w, w niecnych celach rowerowych i zostały po prostu uszkodzone. Kupiłem sobie nowy egzemplarz i tutaj przestrzegam wszystkich przed używaniem tych obcinaczek w innych celach niż tylko wycinanie elementów plastikowych z ramek. Więc zaczynamy. Cena około trzydziestu złotych, cena około dwudziestu złotych. Co tutaj jeszcze można więcej powiedzieć? Ja też tutaj porównam <clears throat> te obcinaczki do tych najlepszych, najlepszych z tanich. Zobaczcie, jak to wygląda. Są na pewno mniejsze. Już tutaj czuję, że czuję, że są po prostu tutaj bardziej, bardziej twardo chodzą. Tak to wygląda. Poprosimy o ostrość. O, tak wyglądają tutaj górne elementy. Możecie sobie zobaczyć jedno i drugie. Co najważ-, najważniejsze pytanie. No niestety te, o, te nie są. Myślałem, że te będą również tak jak te, że będą tylko miały ostrze z jednej strony. Jak tutaj widzicie, ostrze jest tylko z jednej strony, a że tutaj jest akurat e, taka podpórka, można powiedzieć. Czyli tutaj nie mamy ostrza. Ostrze jest tylko z tej strony i to ciacha jak e, gilotyna z jednej strony. A tutaj niestety e, jest ostrze, ostrze z dwóch stron. Ja może postaram się zrobić zbliżenie, żeby wam to pokazać i e, przepraszam dzisiaj za mój głos, bo jestem przeziębiony niestety, ale tak to czasami bywa. Mam nadzieję, że to tylko przeziębienie jest. Dobra, więc mamy, e, więc mamy tutaj, tak jak powiedziałem, one są bardziej, ten, ta sprężyna jest chyba mniej wytarta tutaj w tych. Dobra, zobaczymy najważniejsze, zobaczymy, jak to tnie. Jakie ślady pozostawia, więc przejdźmy do testu. Jak na razie fajnie, ale to już widzę, że to jest z tej strony, o, z tej strony jest, tak to wygląda.
Tak. Więc po tej stronie, to jest jak gdyby tutaj pokazane z tej strony, jak to, jak to wygląda. O, tak to jest tutaj. W ten sposób mamy, bym musiał teraz wyciągnąć te, pokazać Wam, jak te tną, żeby było porównanie, prawda? Więc zróbmy to szybko i bezboleśnie. No, nie da się szybko i bezboleśnie, ale dobra, okej. To jest fulka, nówka, sztuka i e, sami widzicie tutaj, jak, jak to na ramce wygląda, te poprzednie cięcie. E, więc spróbujemy tutaj przy tym, o, słuchajcie, no tutaj jest to, jest to po prostu super, także, także jednak, e, jednak te są lepsze od tych, ale te też nie są złe. E, gdyby nie ten egzemplarz, to moim zdaniem najlepsze byłyby właśnie te, bo one też dosyć z tej strony fajnie tną. Czyli to jest od strony obydwu tutaj, od, od tej strony niezaostrzonej, bo tu wiadomo, jak jest zaostrzona, to ona będzie trochę zgin będzie zginać. Tak jak tutaj widzicie. Taki, taki tutaj, o, patrzcie, teraz z tej strony utnę. Zostanie nam coś takiego. Zostanie nam coś takiego, a w przypadku tych, jeżeli tak zrobię, ten sam, ten sam ruch wykonam, to zostanie nam praktycznie prosta, e, prosta linia cięcia, bo tutaj chyba, że to będę krzywo trzymał. O, jest prosto. Więc e, tak jak powiedziałem, ostrze z jednej strony, z drugiej taka podpórka, czyli na, e, na płasko zrobione, e, na płasko zrobione e, element. I działa to po prostu, że, że jest po prostu nacisk tylko z jednej strony, jak gdyby od góry atakujemy, a tutaj mamy z obydwu stron, więc jeżeli chcemy uzyskać prosty element, to musimy po prostu podejść, jeżeli to ma być proste, to musimy podejść w ten sposób, obciąć i to jest wtedy proste, a jeżeli to zrobimy z drugiej strony, to po prostu będzie, zostaną nam takie zagnioty w tworzywie. Także tak to wygląda. Czyli nie tak, <laughs> nie tak, tylko tą płaszczyzną podchodzimy do elementu, który chcemy wyciąć i wtedy mamy w miarę proste. I jeszcze raz. Tak, ciach. Jest to w miarę proste. Tutaj to już tak naprawdę obojętnie, z której strony tniemy. Jest też to bardziej przyjemne tutaj to cięcie. Takie widać, że po prostu Dobra, już nie będę, bo tutaj zrobię dziurę. Więc e, tak jak powiedziałem, około dwudziestu złotych na e, AliExpress do dostania. E, gorsze niż e, tutaj Nanye. Mam nadzieję, że to dobre, dobrze czytam. Poszukajcie, są, fil-, są filmy tutaj u mnie na kanale o obcinaczkach. O tych obcinaczkach też mamy osobny film, gdzie są bardziej, gdzie są szerzej jak gdyby przedstawione. Też porównane są z, porównane są też z Tamiją. Dobra, kończę, bo czuję, że umieram. <laughs> Pozdrawiam, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.